Jak i po co ograniczać maksymalną oddawaną do sieci moc przy wysokim napięciu w tej sieci? Pokażę Wam to na przykładzie falownika Deye. Od razu chciałbym prosić, abyście dali znać, czy interesowałoby Was omówienie ustawień sieciowych falownika, ale nie tak na zasadzie, że ja Wam po prostu pokażę, co tam jest i sobie będziecie to przepisywać, tylko wyjaśnienie, skąd to się wzięło, dlaczego musi być ustawione tak, a nie inaczej i co te opcje robią. Bo same opcje znajdziecie gdzieś w internecie i możecie je sobie przepisać, ale chyba brakuje wyjaśnienia, skąd te ustawienia sieciowe się biorą. Jeśli ten film spotka się z ciepłym przyjęciem, to przygotuję taki materiał, w którym omówię wszystkie opcje sieciowe tego falownika. I aby ograniczać moc falownika przy wysokim napięciu w sieci, to nas interesuje taka funkcja P w zależności od U, czyli moc zależna od napięcia. Chciałbym zaznaczyć, że ja to celowo pokazuję przy falowniku, aby u każdego to wyglądało tak samo. I to co ważne, akurat tym parametrem, tą funkcją P do U możecie się pobawić, nawet bez większej wiedzy, bo najgorsze, co możecie tutaj zepsuć, to swoją własną produkcję. I ustawiamy to tak, że V1, V2, V3 i V4 to poziomy napięć wyrażone w procentach względem nominalnego napięcia sieci, czyli w naszych polskich warunkach 230 V. A poziomy mocy P1, P2, P3, P4 odnoszą się do procentowej mocy znamionowej falownika, czyli jeżeli macie falownik 12 kW, to 100% oznacza, że on ma zezwolenie na oddawanie całej swojej produkcji mocy, czyli 12 kW. Jeżeli ustawicie mu 10%, to zezwalacie mu tylko na oddawanie 1,2 kW. I budujecie sobie w ten sposób taki kaskadowy mechanizm obniżania mocy, gdy rośnie napięcie. Licząc na to, że jeżeli problemem w sieci faktycznie jest wasz falownik, wasza produkcja, to gdy on ograniczy tą swoją produkcję trochę, to napięcie nie będzie dalej rosło lub spadnie. Takie zmiany mogą być pomocne w diagnozowaniu i łagodzeniu problemów, ale nie możecie tutaj liczyć na żaden cud. Poza samą konfiguracją parametrów napięcia i mocy macie jeszcze oczywiście ptaszek, którym włączacie ten tryb sterowania P do U. On musi być zaznaczony, jeżeli chcecie z tego korzystać. I macie jeszcze coś takiego jak RT i to jest ramp time. On powoduje, że te zmiany są płynne, tak aby nie było takich wielkich szarpnięć, gdy ograniczacie moc, że nie wiadomo, co z tą produkcją zrobić. I żeby nie rozwlekać tego materiału tłumaczeniem, jak ten ramp time działa, to ewentualnych zainteresowanych odeślę do pojęcia znanego w elektryce stałej czasowej, oznaczanej grecką literką tau. To, co chcę podkreślić i zwrócić bardzo Waszą uwagę na to, to że takie 109% napięcia znamionowego sieci to jest około 250 V.
I to jest dopiero ten poziom napięć, przy których jest sens myśleć o ograniczaniu mocy falownika. I to jest ważne, bo ja na cele testów, żeby pokazać, jak to działa za chwilę, będę używał niższych wartości, więc nie kopiujcie ich bezmyślnie. Za chwilę sobie zobaczymy, jak wygląda u mnie aktualna produkcja, jak wyglądają napięcia na sieci i dobierzemy jakoś ten parametr, żeby po prostu ta funkcja zadziałała, a nie dlatego, że takie ustawienia są poprawne czy najlepsze. Jeżeli chodzi o dobór tych parametrów, to musicie to zrobić sami dla waszej instalacji, obserwując, jak ona się zachowuje. Najlepiej w tych momentach, kiedy właśnie macie te wysokie napięcia i ocenić, czy wam to pomaga, czy nie i jak bardzo powinniście limitować i od którego momentu waszą produkcję, żeby problem troszkę zmniejszyć. Oczywiście doświadczone osoby będą się opierały o swoje doświadczenie, ale jeżeli nie ustawiałeś nie wiadomo ilu takich falowników, to będziesz musiał trochę potestować. I jak widzicie, aktualnie ja oddaję do sieci ponad 5 kW i magazyn mam praktycznie pełen. Jeśli chodzi o napięcia, to są one dość wysokie jak na moją sieć. Jest święto, bardzo słoneczny dzień, więc są idealne warunki, żeby takimi rzeczami się bawić. Ale jak widzicie, jestem bardzo daleko jeszcze od tych 250 V, co oznacza, że będę musiał dość rygorystycznie ścinać tą produkcję, żeby pokazać Wam po prostu, jak to działa. I ustawiłem sobie tą funkcję w ten sposób, że już od około 103% napięcia znamionowego sieci, czyli od około 237 V, moc falownika powinna zostać ograniczona do 10% jego mocy znamionowej, czyli w moim przypadku do 1,2 kW. I wychodzimy na ekran, zobaczymy, co on zrobi za chwilę. I patrzcie, co się dzieje. Obciął już oddawanie do sieci. Aktualizuje cały czas te dane. To jestem ciekaw, jak on to wpycha w prawie naładowany akumulator, ale okej. Natomiast jak widzicie, do sieci oddaje 1,2 kW. Produkcja cały czas jest wysoka, ale wydaje mi się, że za chwilę bateria powinna przestać przyjmować ten prąd, bo po prostu nie będzie miała jak tego robić i ona spadnie. Ja poczekam chwilę i pokażę Wam, jak to się już unormuje. No okej, jestem po chwili i zobaczcie, jak on zlimitował tą moc. Obciął produkcję z paneli fotowoltaicznych, dokłada tylko tyle, ile do domu i tak to wygląda.
Porada dla tych, którzy dotrwali do końca. Ja ten test robiłem głównie dla jednego z widzów, Grzegorza, pozdrawiam serdecznie. I on stwierdził, że ustawił tą opcję, ale nie widzi żadnych efektów. I chciałem sam sprawdzić, czy to faktycznie nie działa, czy działa. I cel osiągnąłem, pokazałem, że działa. Ja na co dzień nie używam tej opcji, bo mam niskie napięcia w sieci i mój falownik nie wpływa nawet na te napięcia, czy ja oddaję, czy nie. Ale intrygował mnie ten moment, w którym oddawaliśmy dużą ilość energii do baterii. Zastanawiałem się, czy na pewno bezpieczne. Ta bateria była naładowana w 100% i co się tam dzieje. No i podnosiły się te napięcia w baterii, co nie podobało mi się za bardzo. I wczoraj jeszcze i dzisiaj, dzisiaj jest kolejny dzień, sobie testowałem tą funkcję i doszedłem do wniosku, że V1 powinniście zaczynać od 100% mocy, czyli V1 macie jakieś tam napięcie, na przykład tak jak ja miałem początkowo, czyli 108% i przyporządkowujecie mu P1 też równym 100% mocy falownika. Jeżeli ten punkt początkowy ustawicie na 100%, to ta zmiana odbywa się płynniej i on ma czas, żeby ograniczyć produkcję, a nie pchać jej do baterii. I gdyby nadal był z tym jakiś problem, to jeszcze jedna rzecz, którą możecie zrobić, to właśnie zwiększyć ten ramp time, czyli ustawić tam na przykład 10 sekund.